W internecie, poza docinkami typu jesteś hejterem, trollem czy innym szpiegiem bądź debilem, jest też coś takiego jak zagranie kartą fałszywych cech etnicznych. Jest to idiomatyczne wyrażenie, które odnosi się do nadawania komuś spekulowanych cech charakterystycznych, bazując na narodowości bądź grupie etnicznej. Zapewne widzieliście kiedyś wypowiedzi typu jesteś typowym Polaczkiem i jakieś losowe, beznadziejne wytłumaczenie, dlaczego na przykład innych krytykujesz, a sam gówno robisz, czy no wszystko narzekasz, albo że typowy Polaczek się spije i leje innych w mordę. Tak naprawdę nie znalazłem nigdzie jednej, jedynej definicji Polaczka, więc najprościej jest to nadawanie komuś jakichś negatywnych cech, w żaden sposób nie odnoszących się nawet do istniejących stereotypów, by w całkowicie arogancki sposób pokazać czyjąś niższość. Takim więc sposobem nagle okazuje się, że na przykład ocenianie innych jest typowo polaczkowe, co jest oczywiście tylko aroganckim sposobem na powiedzenie typowo polskie. Zresztą wszystko, co negatywne i komuś przeszkadza, może zostać określone jako polaczkowe. Co ciekawe, jeszcze nigdy nie słyszałem takiego, w cudzysłowie, argumentu od ludzi, którzy rzeczywiście podróżowali po świecie albo choćby śledzą zagraniczne sceny YouTube i mogą coś takiego powiedzieć z prawdziwego doświadczenia. Z tegoż doświadczenia, aby tego podczas mojego pobytu w internecie, w tym wiele międzynarodowych znajomości, sam mógłbym stwierdzić wyłącznie, że typowy Polaczek im mniej wie o innych narodach i ogólnych zachowaniach ludzkich, tym więcej gada o tym, co jest typowe dla kogo. Jednak jeśli ktoś wyciągnie tę kartę, by wykorzystać ją przeciw wam, to można ją obalić praktycznie za każdym razem. Podam rozległy przykład. Zapewne wielu z was może o tym nie wiedzieć, ale na anglojęzycznej scenie YouTube istnieje coś takiego jak społeczność tak zwanych deklamatorów, bądź po prostu ranterów i komentatorów. Ludzie ci tworzą filmy o najbardziej trywialnych rzeczach, na przykład o kanale telewizyjnym, ale i trochę poważniejszych, z naciskiem na słowo trochę, na przykład polityce. Podają argumenty, dlaczego im się coś nie podoba bądź podoba i jest to wtedy rant. Inna osoba z tej społeczności, która się nie zgadza z tymi argumentami, robi odpowiedź wideo. Zamieszcza ona część filmu rantera, po czym w odpowiednim momencie odpowiada na niego, tworząc komentarz. U nas coś takiego widziałem parę razy, jednak nie dość, żeby móc powiedzieć, że istnieje taka społeczność. Uważam, że jest to spowodowane najzwyklejszym strachem przed krytyką i samym krytykowaniem innych. U nas każda forma krytyki to hejt i jest zwykle odbierana negatywnie. Ludzie boją się zrobić o kimś film bądź odpowiedzieć na czyjś film, ponieważ boją się, że ktoś się na nich obrazi. Inna sprawa to usuwanie filmów przez osoby, do których filmów robi się komentarze. Chociaż nie ma nic złego w wykorzystywaniu cudzego materiału do tego typu produkcji. Jeśli robi się do niego komentarz, ocenia się go i krytykuje, bądź robi się z niego parodię. Jest to prawo do cytatu, gdzie w Polsce, by ono do końca działało, trzeba podać autora oryginalnego filmu i podać źródło do niego, w tym wypadku link.
W Stanach Zjednoczonych nie ma takiej konieczności, więc o to się nie martwią aż tak najwidoczniej. Oczywiście nie zmienia to faktu, że system flagowania na YouTube jest pokancerowany i wszelkie nasze prawa nikogo nie obchodzą. Mnóstwo ludzi z anglojęzycznej sceny, których obserwowałem, straciło już swoje konta przez fałszywe flagowanie ich filmów. Patrząc na moją działalność, mnie też to grozi i jest to tylko i wyłącznie kwestia czasu, kiedy ktoś z bólem dupci zgłosi film pod byle pretekstem, byle tylko ocenzurować moją wypowiedź na jakiś niewygodny mu temat. Wracając do głównego tematu, czyli grania kartą fałszywych cech etnicznych, przedstawiłem właśnie, dlaczego krytykowanie innych, czy hejtowanie, jak to ludzie teraz nazywają, nie jest typowo polaczkowe, a wręcz przeciwnie, jest dla nas nietypowe. To jest oczywiście tylko jeden przykład na obalenie tej karty. Inny przykład samego jej użycia pojawił się pod filmem pewnej osoby, którą ja nazywam panem shite. Otóż pan shite zaczął żebrać w internecie o pieniążki na nowy komputer, co nie spodobało się sporej ilości ludzi. Jego biali rycerze, z braku lepszego argumentu, zaczęli grę kartą fałszywych cech. Na załączonym obrazku widać, że osoba pisząca komentarz nie dość, że nie ma pojęcia, ile pan shite zarobił, nie jest to $1, to w dodatku twierdzi, że w innym kraju nikt by mu tego nie wypomniał. W innym przykładzie dodano jeszcze wyzwiska, a nawet ironicznie zarzucono chciwość ludzi, co jest oczywiście mentalnością Polaczka. Otóż na anglojęzycznej scenie YouTube i nie tylko, e-begging jest również obecny. Oczywiście są też ludzie, którzy się temu przeciwstawiają. Przykładem może być dość znany The Amazing Atheist, który m.in. prosił o pieniądze na prezenty urodzinowe dla siebie, pieniądze na stronę internetową, która nigdy nie powstała, oraz ostatnio na swój ślub. On też zarabia wyłącznie na YouTube i nie posiada normalnej pracy. Kolejny przykład, sam James Nintendo Nerd czy AVGN. Zbierał na film, o którym ani widu, ani słychu. Ostatnio też uczestniczył i w sumie nadal to robi, w przekręcie związanym z grą Cheetah Man 2, gdzie jakiś bogaty dziad wyżebrał kasę m.in. od naiwnych fanów AVGN, aby móc wypuścić starą, niesamowicie słabą grę na platformę NES. Więc w jaki sposób wytykanie żebractwa jest mentalnością Polaczka? Nie jest proste. Tego typu, w cudzysłowie, argumenty bazują na ignorancji i każdy z nich można obalić w ten sam sposób. Kradzież w każdym innym kraju, morderstwa. Stany Zjednoczone mają najwięcej seryjnych morderców, to jest fakt. Płacz i beczenie z byle powodu, cały internet bez wyjątków. Wcale nie trzeba być Polaczkiem, żeby się wkurzać na byle negatywną opinię czy przegraną w grze online. Pijaństwo i dawanie w mordę innym, cały świat. Mało to bujek w barach w amerykańskich filmach? Mniej niż w rzeczywistości. I tak dalej, i tak dalej. Czy w razie braku przykładu prostą negacją i odpowiedzią wszędzie tak samo wygracie w dyskusji?
Może lepiej zapytać, czy w ogóle warto dyskutować z kimś, kto jest na tyle ignorancki, że w ogóle stosuje takie zagranie jak nazywanie innych Polaczkiem. Taka osoba jest z definicji ignorantem, więc raczej i tak nie przyjmie argumentu przeciwnego jego poglądom, które i tak nie mają prawdziwych podstaw. Morał mojej wypowiedzi? Ignorancja nie tworzy argumentu. Polaczkiem może kogoś nazwać tylko zaściankowy prymityw.